Ketuvim, Pisma, Ruth, rozdział 4, 1. Boaz zaś wstąpił był do bramy i zasiadł tam. A gdy właśnie przechodził powinowaty, o którym Boaz mówił, rzekł: zbliż się, a usiądź tu, ty, taki a taki. A ten też zbliżył się i usiadł. 2. Wtedy wziął on 10 mężów ze starszych miasta i rzekł: siądźżeż tu. I usiedli. Trzy. Następnie rzekł onemu powinowatemu: dział pola, który należał do krewnego naszego, Elimelecha, sprzedała Naemi, co z krainy moabskiej wróciła. 4. I tak umyśliłem odsłonić to uszom twoim, mówiąc: odkup to wobec tych, którzy tu siedzą, i wobec starszych ludu mojego. Jeżeli odkupić chcesz, odkupuj. Jeżeli byś zaś odkupić nie chciał, wtedy oświadcz mi, abym wiedział, albowiem nie masz nikogo oprócz ciebie, który by odkupił, a ja następuję po tobie. I rzekł: ja odkupię. 5. Nadto rzekł Boaz: dnia, którego odkupisz pole z ręki Naemi, odkupiłeś je od Ruty Moabitki, żony zmarłego, abyś imię zmarłego utwierdził w dziedzictwie jego. 6. Odpowiedział tedy ów powinowaty: nie mogę odkupić dla siebie bez narażenia mego dziedzictwa. Odkupże ty dla siebie, com odkupić miał, albowiem odkupić nie mogę. 7. A był to starodawny zwyczaj w Izraelu. Przy wykupnie albo przy zamianie, gdy należało cokolwiek stwierdzić, wtedy zzuwał jeden ze stron trzewik i podał go drugiemu, a służyło to jako świadectwo ustępowania dóbr w Izraelu. 8. Zatem rzekł on powinowaty do Boaza: odkupże ty. I zzuł trzewik swój. 9. Po czym rzekł Boaz do starszych i do wszystkiego ludu: świadkami jesteście dzisiaj, Żem odkupił wszystko, co do Elimelecha należało, i wszystko, co do Machiona i Kiliona należało z ręki Naemi. 10. Również i Ruthę, Moabitkę, żonę Machlona, nabyłem sobie za żonę, abym utwierdził imię zmarłego na dziedzictwie swojem. A wytępionem nie zostało imię zmarłego spośród braci jego i z bramy siedziby jego. Świadkami jesteście dzisiaj. 11. I zawołali tak wszystek lud w bramie, jak i starsi. Świadkami jesteśmy. Niechaj uczyni Jahwe kobietę, która w domu twój wchodzi, jako Rachelę i Leję, które zbudowały obie dom Jeszaela. A twórz potęgę w Efracie, a zjednaj sobie imię w Betlehem. 12. A niechaj dom twój będzie jako dom Pereca, którego urodziła Tamara Judzie. Przez ród ten, który ci da Jahwe z niewiasty tej młodej. 13. I tak pojął Boaz Ruthę i była mu żoną. I poszedł do niej, a dał Jahwe, że poczęła i urodziła syna. 14. I rzekły kobiety do Naemi: Błogosławiony Jahwe, który nie usunął od ciebie powinowatego dzisiaj, a niechaj wsławi się imię Jego w Jeszaelu. 15. Niechaj ci ten będzie orzeźwieniem duszy, a niechaj żywi starość twoję. Albowiem synowa twoja, która cię miłuje, urodziła go, a ona ci lepszą jest aniżeli 7 synów. 16. Naemi zaś wzięła dzieciątko i położyła je na łonie swojem i była mu piastunką. 17. I dały mu sąsiadki imię, które orzec miało. Urodził się syn Naemie i tak nazwały imię jego Obed. Tenże jest ojciec Iszaja.
ojca Dawida. 18. Oto zaś potomkowie Pereca. Perec spłodził Hecrona. 19. A Hecron spłodził Rama, a Ram spłodził Aminadaba. 20. A Aminadab spłodził Nachszona, a Nachszon spłodził Salmona. 21. A Salmon spłodził Boaza, a Boaz spłodził Obeda. 22. A Obed spłodził Iszaja, a Iszaj spłodził Dawida.